Cześć, witajcie z tej strony MafiaSolec, a jak widzicie dzisiaj to Farming Simulator 2015, ale zaraz, zaraz. Dzisiaj miał być wyjątkowy odcinek. Tylko czegoś tu brakuje. O, jest koszula, ale jeszcze coś by się przydało. O, mamy też czapkę. No to jakaś czapka, to i może jakiś szalik? Ale szalik biało-czerwony to przyda nam się bardziej, ale w czerwcu. A ja, kochani, witam was jeszcze raz w Farming Simulator 2015. Jak widzicie, dzisiaj to naprawdę taki fajny, świąteczny, wyjątkowy odcinek. Chciałem, żeby było to coś innego, dlatego się dzisiaj od rana dla was, kochani, postarałem. Jak widzicie, piękny klimat. Ja na samym początku chciałem wam, kochani, życzyć wesołych świąt. Szczęśliwego nowego roku. Na razie wam nie będę życzył, bo jeszcze spokojnie spotkamy się kilka razy na YouTubie. Życzę wam, abyście te święta spędzili właśnie z rodzinką. Ja od rana dlatego postarałem się wrzucić wam ten odcinek. Dzisiaj już jest późno w nocy, jak to nagrywam. Ale mam nadzieję, że mi to wynagrodzicie jakoś fapeczkami i wszyscy razem życzymy sobie w komentarzach wesołych świąt. Życzę wam też dużo zdrówka, dużo pomyślności. Wielu z was jeszcze musi pokończyć szkoły, więc życzę wam sukcesów w nauce, jak i w życiu osobistym, jak ktoś już jest starszy oczywiście. No ale co, nie będziemy tutaj owijać bawełny, ja sobie może tą jeszcze czapuszkę założę. Będzie taki klimacik, że tak powiem. O, może być. No to co? No my jedziemy sobie odśnieżać. Dzisiaj posiedziałem troszeczkę nad maszynkami. Ogólnie tutaj dźwięki możemy sobie podgłośnić. O, ja sobie czapkę trochę wyżej założę, bo to wiecie. Tak. Chociaż tutaj jakby nie było, w grze miejmy ten klimat. Modziki będziecie mieli raczej w opisie. Postaram się je wam wrzucić właśnie. O, dobra, polecimy sobie na miasto, bo ogólnie dostaliśmy za zadanie dzisiaj poodśnieżać. Miało wyjść z chłopaczkami, ale niestety byłem na zakupach takich świątecznych. I też takich studniówkowych, kupiłem sobie garnitur itp. Itd. Ale mniejsza z tym, no ale niestety po drodze był wypadek dość groźny, no i niestety musieliśmy jechać troszkę dłuższym objazdem, nie zdążyłem wrócić, chłopaki zaczęli nagrywać, no ale niestety nie będę czekał do późna w nocy, bo chłopakom też już się nie będzie chciało. Jak widzicie, no tutaj troszkę momentami nie łapie nam to, ale to da się wszystko zrobić. Czekajcie, ja sobie tutaj... Szkoda, że ogólnie nie widzimy tej całej drogi. Klimacik świąteczny jest. Włączymy sobie później jeszcze trochę śniegu. O, jak widzicie, tutaj miasto zasypane. Dostaliśmy właśnie wiadomość od burmistrza, że no drogi główne musimy odśnieżyć, bo jak widzicie, wszyscy chcą na święta się dostać. Na całe szczęście w realu tak nie mamy. Znaczy może i nieszczęście. Ja tam bym chciał, żeby tak było. Jak widzicie, straż tutaj pożarna została zasypana. Bardzo ładnie wszystko to wygląda. Ogólnie to polecimy sobie zaraz jeszcze na tą główną ulicę.
A ten... Poczekajcie chłopaki, nie uderzaj ta we mnie tutaj, bo... O Bożeż ty mój, 3 osoby zginęły, 2 ranne i 4 dzwonią na policję. Tutaj możemy sobie ogólnie podnieść, bo jak widzimy nie zasypało aż tak tragicznie miasta nam. Tu muszę, jak będę wracał, polecimy sobie tutaj może na górkę. No i myślałem, że tu troszkę więcej śniegu, tak jak burmistrz dzwoni, mówił, że tutaj główna zasypana, nie da się wjechać do miasta. Bodajże może nie tędy wjechaliśmy. No i kochani, no powiem wam, że ten rok naprawdę szybko zleciał, ale takie mega podsumowanko, o chłopoczki, wy tu wymusiliście, takie mega podsumowanko zrobimy sobie na Sylwestra. Boże, te dziecioki teraz takie niepoubierane, dziwić się, taka moda teraz. <gasps> Zobacz, tata w spodenkach wyszła, pewnie po karpia leci do Lidla, bo wyprzedaż. Pewnie tak będzie. I tak było, tak jest i zostało. <laughs> Pozdrawiam wszystkich, którzy byli po karpia w Lidlu. Nie no, nie to, że coś, ale ja tam takiego miałem swojego zwany, jak ktoś tam ma mnie na snapie, to na pewno widział. Ogólnie to mi na lewą stronę zrzuca. Trochę lipa, bo niestety nie w tą stronę mamy ruch. Dobra, teraz wprawdzie byśmy mogli polecieć, bo już tutaj odśnieżaliśmy. Uwaga, Grażyna, przejeżdżaj szybko. No w tym roku nie powiem, drogowcy nie mają roboty. Czekajcie, no właśnie o tym mówiłem. Nie wiem, jak to zrobić. Musiałbym pod prąd jeździć. Zaraz może to jakoś zrobimy. Chłopaki by musieli tu nie jechać przez chwilę. Jak widzicie, tutaj piękny sobie znaczek MafiaSolec walnąłem, mówię, a co tam? Nie będę gorszy. Pobawiłem się chwilkę z tymi modami. Myślę, że dość fajnie to wyszło. Chociaż troszkę klimatu na pewno na mapce się pojawiło. I w FS-ie, nie powiem, w 13 było trochę więcej tych dupereli, tak? Ale tutaj nie jest tak tragicznie. O, widzicie, akurat mi się udało. Dobra, tu już nie będziemy odśnieżać, bo tu chyba dadzą sobie jakoś radę. Tutaj bym musiał jeszcze raz polecieć pod prąd. Może mi się uda. Chyba że chłopaczki tu już jadą. Zaraz zobaczymy. Na razie nie jadą, więc musimy to zrobić prędko. Aha, już jadą. No przejedź ta szybko, szybko chłopaki, szybko, bo tu jak widzicie nie ma czasu, wszyscy się spieszą. I mi tak samo się spieszy. Nie no, ogólnie to trzeba iść niedługo spać. Mamy już koło 23 albo już później, zanim ja jeszcze to wyrenderuję, a wiecie jak to jest z moim renderowaniem i z tym wszystkim.
Ale nie o tym też mowa. Właśnie chciałem wam powiedzieć, że planuję teraz skończyć typową, też bolusiowo i zacząć właśnie może sobie od takiej serii zimowej. Przerobiłbym właśnie mapki na zimowe. Myślę, że w polskim stylu fajnie by to wyglądało. Ciągniki, jak widzicie, przerobiłbym coś mniej więcej tak jak tutaj tego case'a, czy też John Deere'a, którego mogliście zauważyć na samym początku tego odcinka. I myślę, że dość fajnie by to wyglądało. Piszcie w komentarzach, może mnie zachęcicie tym odcinkiem właśnie do tego, bo na pewno troszkę pracy by było, ale myślę, że na 2-3 odcineczki warto by było takie coś sobie zrobić, kochani. No, ale to wszystko zależy od was, jak wy to postrzegacie i to widzicie, bo niedużo tych mapek wyszło właśnie takich śnieżnych, praktycznie jedna tam dwie i to jak widzicie sama oryginalna, ja ją troszkę tam pododawałem dupereli, chciałem to przerobić, żeby właśnie jak najfajniejszym stylu ona właśnie wyglądała. Ogólnie to polecimy sobie kawałek, za daleko nie będziemy tego odśnieżać. Kurczę, no tutaj zależy jak jest teren, jak widzicie, bo prawdopodobnie to zostało zastąpione za teksturę jakiegoś siana, czy też innej uprawy. Może być też słoma. No i jakoś to wyszło. Aha, ogólnie to super. Za dużo sobie tu nie odśnieżę. O, w tą stronę sobie odśnieżymy najwyżej. No trudno. Mieliśmy na dwa ogólnie odśnieżać, no ale no jak widzicie, wyszło jak wyszło. Miałem jeszcze jednego kejsika fajnie przyszykowanego. O, ja sobie potrąbić też mogę. Miałem światełka włączyć, ja mówię, o co tam. Będziemy światełka włączać za dnia. Dobra, tutaj. Żebym go zabił. Chyba tędy nikt na razie nie leci. Jedzie ktoś tu? Nie. Moglibyśmy Orzesz ty mój. Nie widziałem jej, przepraszam. To jej wina. Wymusiła. Jezu, chłopaki tu lecą. A dobra, oni tam tędy jeżdżą, no bo jak sami widzą, że nieprzejezdna. No, dlatego taka praca została przeze mnie podjęta, a nie inna, tak? Muszę pomóc innym, jestem taki jakby strażak sam, kurde. No, bo zresztą też jestem dzisiaj na tym odcinku sam. Jakoś widzicie, staram się, powinienem dać radę. O, tutaj powinniśmy jakoś sobie odśnieżyć zaraz. Dobra, daliśmy radę bardzo ładnie. I co ja wam, kochani, mogę powiedzieć? Jak dla mnie święta bez klimatu. Kompletne zero. W radiu leci ta muzyka cały czas świąteczna, jedzie się tym samochodem. Dzisiaj było na przykład, no już jak oglądacie to wczoraj, było 15 stopni, nie? No po prostu idziesz na dwór i idziesz coś robić, tak jak powiem wam, że na jesień nie było czasami takiej pogody, jak była teraz. Pamiętam, że czasami już było po -7, tak? I już troszkę rano szrono było, troszkę już było biało, tak? A teraz lipa, lipa totalna. No dobra, zdejmiemy tą czapkę, bo co ja się będę w Mikołaja bawił za kilka godzinek, sami kochani będziecie go widzieli. Nie no, już myślę, że nie wierzycie w te bajki. Ja już od bardzo, bardzo dawna. Kurde, Boże, jak ja się obciąłem, nie? Jak w ogóle człowiek inaczej wygląda, nie? Tak, taki inny. Wprawdzie to byśmy mogli polecić sobie jeszcze tutaj przez miasto, akurat pozwiedzamy. Wszystko bardzo ładnie.
O, potrąbimy wszystkim, a o tym to chociaż się ubrał, jakoś koszulę założył, tak wiedział, że świetnie odcinek będzie nagrywany. Polecimy sobie, a nie, nie dołem nie lecimy, bo tam nie jest przejezdna droga. O, trzeba uważać tutaj właśnie na samochody, żeby się tu nam nic nie zderzyło. O, tutaj musimy zepchnąć. Aj, widzisz, a żeś wymusił, kurde. No, to takie zachowanie, powiem ci, twoje było niepewne. O, jak kochani widzicie, dobra. Tutaj będzie troszkę więcej pracy. O, stację trzeba będzie odśnieżyć, no bo jak zatankują, jak no tutaj wujek mówił, że jedzie do cioci Grażynki, no ale musi najpierw wstąpić do stacji, no bo ciocia Grażynka mieszka 2 km dalej, a on dość dawno nie tankował. Ściąga ten? Ściąga. Już się bałem, że mi właśnie nie spycha tego śniegu, ale dajemy radę, to trzeba uważać na burtniki, właśnie żeby nam się tutaj nasz pług, który zakupiliśmy, nie rozwalił. Piszcie właśnie, czy chcecie jeszcze jakieś takie odcineczki śnieżne, może jakieś tam coś w lesie, jakieś jeszcze jakieś inne prace, bo dość fajnie tutaj lasek wygląda w zimie, ale to zobaczymy. O, możemy tutaj troszkę zgarnąć, jeśli się nam w ogóle uda. Pobocza. Czekajcie. To i polecimy sobie w tamtą stronę. O, opuszczaj, opuszczaj. Naprawdę kejsik obcykany, właśnie tego case'a chcę na typową polską wieś wziąć sobie. Myślę, że wam się to spodoba. No, no, tak. Myślę, że nikt tego nie widział. Ja również. Dobra, poczekajcie. O, idzie pięknie teraz. Co nam za... O jest, tak. O, jakieś tam ogłoszenia parafialne są. Troszkę parking właśnie odśnieżyliśmy. Dobra, już w tą stronę nie będziemy im odśnieżać, bo się chłopaki wkurzą. Dobra. Ale widzicie, jak kręci dupą jak kierownicą. Znaczy kierownicą jak dupą. Polecimy sobie teraz właśnie na bazę. Ale wszedł. Jaki dzik z niego. O, jak widzieliście to? Jak załapał właśnie troszeczkę śniegu, od razu zwolniliśmy. O, jeszcze byłem z chęcią, trzeba tu troszkę piasku posypać, bo ja widzę, że tu ślizgawo jest i nie będzie kolorowo. Jak później tu burmistrz przyjedzie i zobaczy, że no nie jest nasza praca wykonana dość rzetelnie. Witam się ponownie, tu taka śnieżyca przyszła. Zobaczcie, a musiałem tu sobie włączyć wycieraczki wszystkie moje. O, dobra, teraz sobie opuszczamy, polecimy w tą stronę. I bierzemy się właśnie za rozsiewanie. Powiem wam, niedużo wystarczyło, żeby się pobawić z tymi maszynkami. Naprawdę dość fajnie to wygląda. Myślę, że taka 30, 60 jakby stał na podwórku, dość fajnie to wszystko wyglądało. A, pięknie odśnieżyliśmy tutaj.
No tutaj niektórych elementów niestety się nie da. Dobra, ślizgo jest, ślizgo jest, jak sami widzicie. No i musimy tutaj zaraz wyruszyć właśnie z naszym całym sprzętem do pracy. Fajnie, bo mieliśmy takim konwojem sobie jechać, ogólnie mieliśmy na dwa odśnieżać, bo miałem jeszcze jeden taki fajny pług. No ale wyszło, wyszło jak wyszło. Miejmy nadzieję, że was to zmotywuje. I wy mnie też. Nie no, mam taką nadzieję, kochani. Tak w koszuli to wiecie, się tak dziwnie czuje człowiek, tak już bardziej, wiecie, tak wyniośle. I o Jezu, tym jak wymusić. Nie no dobra, to ja mogłem wymusić. Dobra, jedziemy na bazę. Siemandero, o kurde, John Deere'a nam przysypało. Zobacz ta, widzieliście takie ślizgo? Masakracja jakaś. Ja nie wiem, co się stanie zaraz. Trzeba będzie zaraz, już praktycznie możemy zacząć sypać. O, dobra, poszło wszystko, jak widzicie. Piasek. Cyk. Fajnie, fajnie, patrzcie, jaka ładna sieweczka. No troszkę nam ją przysypało. A no w John Deere'ku też. Bajunia. No to ja wam mogę powiedzieć. No naprawdę mega wyszedł ten odcineczek. Pobawiłbym się właśnie jeszcze z chłoposzkami ja na jakichś fajnych pracach. Wiem, że dzisiaj u chłoposzków też powychodziły jakieś odcinki, gdzie tam serdecznie zapraszam. Ogólnie jakieś EP by się poprzydawało. Miejmy nadzieję, że niedługo jak właśnie porobię mapki, to wszystko wróci do normy już. Tutaj nie ma ruchu? Nie ma, ale kieruneczek sobie zapuśćmy. Dobra. Uwaga, panienka, kieca do góry. O, tu pancerza grościewa. Kurde. A ta gra no naprawdę, tak z minuty na minutę tak mi wena przychodziła, powiem wam. Najpierw tego case'a i tak rozkminiałem, jak tu ten śnieg zrobić, tak po chwili dopiero do mnie taki pomysł doszedł, ale nie będę mówił, jak to zrobiłem. Większość pewnie wie, ale po co zdradzać sekrety? Święty Mikołaj może nam dzisiaj je zdradzi. O, chłoposzki, uważaj to, bo ja tutaj będę mógł wam zrobić jakąś krzywdę. Polecimy właśnie sobie te drogi, które tak były najbardziej zaśnieżone, bo tu oblodzone jest, wiecie, górka jeszcze. Się nic nie może nikomu stać, no bo przydałby się jeszcze taki do chodników mały, no bo tam widziałem, jak widzicie, no w pół buta się wybrała na miasto po zakupy, no i niestety, no jest jak jest. O, ten pan naprawdę, ja no i normalnie idę se z nim, kurna, selfie strzelić, nie? Chodź tu. Siemandero, Krzychu. I takie to.
Cyk. Dobra, mam. Już, sorry chłopoczki. No skurwysyn, widzieliście to? Patrz, ale ci teraz specjalnie nasypię, zobacz, zobacz, do kabiny. O ty kurde, niewdzięcznico ty. Dobra, wlecimy sobie tutaj, jak widzicie, o, niektórzy już w domkach siedzą, tam makowiec widzę, że się piecze. Ale tak widzimy, no, takie dość bardzo podobnie jak u nas, no nie palone w piecu, bo ciepło, tak. Dymów z komina nie widać, niestety. O, tutaj jajka skupuję, to pewnie na święta, na ciasto. No ale co, no i kończymy, kochani. Ja dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeszcze raz życzę wam wszystkich wesolutkich świąt. I piszcie, piszcie właśnie, czy chcecie jeszcze takie jakieś różne fajne odcineczki. Ja myślę, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, myślę, że do 2000 powinniśmy spokojnie dobić. No i co? Do kolejnego odcineczka. Myślę, że jutro coś się pojawi. Trzymajcie się, cześć.